Dzień dobry, przed Wami rozkład na miesiąc grudzień 2025 roku dla osób spod znaku Skorpiona. Zaczynajmy zatem. A zrobię tak najpierw. No dobrze, starczy mieszania. Patrzymy, co ciekawego. Umiarkowanie, no pocieszył mnie. Umiarkowanie, dwójka monet, dziesiątka kielichów. Ha, czyli to trochę w ten sposób, kurczę, mi się jakieś takie powiedzenie nasunęło i uleciało. Coś jakby zadowolić wszystkich i siebie jednocześnie. To tak jakby zjeść ciastko i mieć ciastko. Umiarkowanie. Nie chcę nic zmieniać, a jednocześnie chcę zadowolić otoczenie. Czyli skorpiony będą naprawdę nieźle kombinować i to dosłownie w tym miesiącu. Bo jeżeli jest dwójka monet, to na przykład może być godzenie organizacji świąt z jakimiś tam imprezami, które ty sam dla siebie, sama dla siebie gdzieś tam wynajdziesz. Umiarkowanie, czyli o i dziewiątka kielichów, czyli nie chcesz po prostu czegoś tracić, a jednocześnie próbujesz otoczeniu pokazać, że u mnie wszystko w porządku, jak najbardziej. Co tu jeszcze? Dziesiątka kielichów. Tak, bo zobaczcie, bo przyjdą do was jakieś propozycje z otoczenia i tutaj będzie coś takiego, że wy będziecie z jednej strony próbowali jakby tkwić w tym, co macie, a z drugiej strony będą propozycje z zewnątrz. Czyli możliwe, że będziecie się dogadywać w stylu jedne święta u nas, drugie święta u was. No co, no to też przejdzie. No, Królowa Mieczy. Może od jakiejś wdowy przyjdą tutaj, wdowy, kobiety w separacji, po rozwodzie.
Albo jeżeli ty jesteś kobietą w separacji po rozwodzie, wdową, no to ty zostaniesz zaproszona przez kogoś, ale ja bym powiedział, nie odrzucaj tego. Dlaczego? Bo dziesiątka kielichów mówi o tym, że wbrew pozorom to i ty będziesz mieć dobre samopoczucie, dobre zadowolenie, fajna energia, fajna zabawa i otoczenie również. Dziesiątka kielichów to jest karta mówiąca o tym, że tobie i ludziom z otoczenia niczego więcej do szczęścia nie potrzeba. Że to jest droga do szczęścia. Jak się przyjrzycie, tu jest droga. Tu, gdzie ten Azorek siedzi. Tu jest droga i tam są szczęśliwi ludzie, szczęśliwa rodzina. Czyli widzisz, to będzie takie godzenie, bo może być tak, że tobie się na przykład nie chce w tym roku organizować czegokolwiek, czy Sylwestra, czy świąt, czy w pracy na przykład, ale z drugiej strony tu jest powiedziane, dobra, przygnij tego karku tam, wygospodaruj sobie typu, że słuchaj, ja tego dnia nie odbieram w ogóle telefonów, chcę mieć czas dla siebie, a następnego dnia pozwól im nacieszyć się tobą. No, dosłownie w ten deseń tak to będzie wyglądało. I wszyscy będą pogodzeni i ty będziesz zadowolona, zadowolony i te osoby. Co będzie wyzwaniem dla skorpionów? Szóstka mieczy. Możliwe, że podróż, słuchaj. Bo szóstka mieczy to jest jednak przemieszczenie się na jakąś odległość, ale też i wyjście z trudnej sytuacji. No, bo szóstka mieczy to jest karta mówiąca o tym, że jest jakaś trudna sytuacja i to jest szansa na wyprostowanie tego. Czyli widzisz, no może być tak, że znajdziesz się w jakimś dyskomforcie. Ja nie mówię, że wpadniesz w kłopoty, nie, brońcie panie. Mam wrażenie, że dla ciebie ta propozycja od rycerza kielichów będzie kłopotliwą właśnie w tym sensie, że jest to dla ciebie kłopotliwe, bo tam było umiarkowanie. Nie chcę zmian. Ale skorpion w tym momencie musi... No bo jakby to w sumie wyglądało, nie? No powiecie, no ale to moje życie, moja sprawa, jak to jest ostatnio modne. No dobrze, ale tam była dziesiątka kielichów. Mówiąca o tym, słuchaj, jak pójdziesz, jak się przemieścisz, jak ze sobą pogadacie, naprawdę będzie fajnie, zapomnisz o pewnych rzeczach, bo ty w tym miesiącu będziesz mieć taką ochotę, jak to się mówi, pieprznąć wszystko w kąt i nic nie robić, nic nie zmieniać praktycznie. Czyli cokolwiek by się nie działo, ja mam ochotę po prostu, żeby było tak, jak jest.
No nie? I dlatego wyzwaniem dla ciebie jest na przykład pojechanie gdzieś. Wyzwaniem dla ciebie jest na przykład komunikacja zdalna. No, bo szóstka mieczy to jest właśnie odległość, ale też i wychodzenie z jakiejś trudnej sytuacji. No dobrze, a w takim razie co tobie pomoże lub przeszkodzi? Ja uważam, że przeszkodzi, bo ósemka mieczy to jest karta mówiąca o tym, że ty będziesz się czuć jak w potrzasku. Że nie masz wyjścia, że cokolwiek zrobisz, każde podjęcie ruchu będzie przeciwko tobie. No czasami tak jest, że człowiek ma taki czas w życiu, że boi się w ogóle przyjmować jakiekolwiek oferty otoczenia na siłę. No nie? Bo ósemka mieczy, w innych taliach jest to inaczej pokazane. Ósemka mieczy jest to karta sugerująca, że dana osoba znajduje się trochę jakby w potrzasku. Siedzi powiedzmy na tronie, ma zawiązane oczy, czyli nie widzi. O, zobaczcie, właśnie poszukałem w innej talii. Ma zawiązane oczy, czyli nie widzi, nie orientuje się i jest jej szepnięte, słuchaj, koło ciebie jest osiem mieczy. Więc ona od razu pobudza wyobraźnię, bo przecież nie jest w stanie zobaczyć, pobudza wyobraźnię i sobie wyobraża, że te miecze są dookoła. Czyli podjęcie jakiegokolwiek ruchu przez tą osobę doprowadzi do tego, że wpadnie na te miecze i sobie zrobi krzywdę. I właśnie wy, ładując się w taką bańkę typu nie, ja nie mogę nic zrobić, bo to jeszcze ja potem będę tego żałować i w ogóle. Nie, ja bym powiedział odwrotnie. Jeżeli ty się zamkniesz w takiej bańce, to właśnie wtedy zrobisz sobie krzywdę. Wtedy będziesz żałować. No jedziemy dalej. Co będzie podstawą miesiąca? Sprawiedliwość. To jest takie rozważ pewne rzeczy. Rozważ za i przeciw, bo ty z góry będziesz się nastawiać negatywnie. Tam było to umiarkowanie, czyli nie, ja sobie w domu posiedzę, nie, ja sobie książkę poczytam, w pracy może być podobnie, będą organizowali jakieś tam te wigilie zakładowe, jakieś tam noworoczne jakieś spotkania czy coś. Ty nie będziesz mieć ochoty na nic chodzić. Bo będziesz mieć wrażenie, że jak pójdziesz, to w zasadzie po co, Ja na pewno się dobrze bawić nie będę, nie chce mi się zresztą i w ogóle taki, mam wrażenie, że taki leń się w tobie obudzi. I dlatego tu jest powiedziane, słuchaj, nie odmawiaj, rozważ pewne rzeczy. Przecież jeżeli ty teraz w tak ważnym miesiącu postawisz się w takiej kontrze do ręki wyciągniętej do ciebie, no to wybacz. Wiesz, to może być również w ten sposób, że ty masz już jakąś robotę, za przeproszeniem, a ktoś przyjdzie i powie, Skorpionie drogi, może dałbyś radę jeszcze to czy to ogarnąć. A ty, nie, ja już chyba nie będę przyjmować, ja nie dam rady. A ja powiem, że dasz radę. I nie będziesz żałować, bo będziesz mieć w tym momencie kogoś w rodzaju mentalnego dłużnika. Dziwnie to brzmi, wiem, ale będziesz mieć kogoś w rodzaju mentalnego dłużnika, który naprawdę będzie doceniał to, co zrobisz dla niego w tym miesiącu. No dobrze, a co w takim razie odejdzie do przeszłości? Widzisz, tu jest szansa na przykład na zawarcie dobrej umowy. Jest szansa na to, żeby zarobić. Jest szansa na, jakby to powiedzieć, bo as monet to są takie rzeczy codzienne. I jeżeli ty z tymi ludźmi nie będziesz w tak dobrej, może inaczej, nie pozwolisz im pobyć w twoim towarzystwie, to ty tylko stracisz na tym interesie. Czyli widzisz, to właśnie tobie się wydaje, że jeżeli ty nie pójdziesz, nie przyjmiesz, nie zrobisz, to będzie to dla ciebie bezpieczniejsze, a się okazuje, że jest dokładnie na odwrót. Okej, co w myślach, w planach? Trójka kielichów. No dobra zabawa, nie? Dobra zabawa. Trójka kielichów, imprezy, rozrywka, dobra zabawa. No może być tak, że ty na przykład już będziesz myślami, wiecie, bo to jest czasami tak, że robić się nie chce, ale już człowiek myśli o tym, żeby usiąść, pospać, pójść, nie wiem, na jakiś kabaret, do teatru czy coś. A tu jednak jest powiedziane, słuchaj, słuchaj, hola, jeżeli ktoś ciebie poprosi, że zrób jeszcze to czy to, a tobie już się tak bardzo nie będzie chciało, no bo ja to bym wolała już sobie posiedzieć, już sobie odpocząć. Uwierz mi, że to nie zostanie bez echa, jeżeli ty jednak podejmiesz to działanie. No dobrze, a w połowie miesiąca Rycerz mieczy. No właśnie, rycerz mieczy, czyli coś zaskakującego dla ciebie.
Rycerz mieczy jest to osoba, która w sposób spontaniczny przekazuje wiadomość, przyjeżdża niespodziewanie. No może tak być, że ty masz poplanowane na przykład oglądanie sobie komedii do rana, a tu ktoś przyjedzie, ogłosi, że słuchaj, przyjeżdżam z rodziną, miałbyś coś przeciw albo miałabyś coś przeciw? A ty, o, i się szykuje. Mycie garów, gotowanie, super, normalnie rewelacja, ale tu jest powiedziane, dobra, dobra, rozważ to. To ci się na przyszłość przełoży. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale na przyszłość ci się to pozytywnie przełoży. Ty jako osoba w tym miesiącu, czuję tu lenia patenta. Cesarz, czyli osoba, która chce sama decydować o wszystkim. Bo cesarz to on wie, czego chce, on nie przyjmuje jakiejkolwiek sugestii z zewnątrz. On decyduje, on tu jest panem swojego dnia i nocy, no nie? Co w takim razie z otoczenia do skorpionów? Dziewiątka buław. Karta mówiąca o tym, że wiesz co, jeżeli ktoś ciebie o coś poprosi, albo jeżeli ktoś postanowi, że zrobi coś wobec ciebie, jakiś ruch podejmie, uwierz mi, że to jest ktoś, kto traktuje ciebie jako osobę najwyższego zaufania. Bo dziewiątka buław to jest karta mówiąca o tym, że ludzie mnie już tak zawiedli, że ja w zasadzie nie mam na kogo liczyć. Ja już mam dosyć. Dziewiątka buław. Ten rycerz, on sobie zbudował płot z tyłu, z tych palików, żeby ktoś go nie zaskoczył. I dopiero tą dziewiątą buławą podejmuje działania. No, czyli widzisz, ten ktoś traktuje ciebie jako najwyższy stopień zaufania. I ciebie o coś poprosi. I tobie się to naprawdę potem zwróci. Co w takim razie w nadziejach, obawach? No, siódemka buław. Ty masz dosyć. Zobacz, ten ktoś ma zamiar jakby wystąpić do ciebie z jakąś propozycją typu Skorpion, ja naprawdę już dobrze by było, jakbyś przyszedł. Ja tam z nimi w ogóle nie mam porozumienia, a z tobą to przynajmniej się będę dobrze bawić. Ty masz ochotę odrzucać wszystkie oferty z zewnątrz. Tak jak powiedziałem, ty możesz mieć coś w rodzaju pustelnika na ten czas, czyli skorpion pustelnik, niby to rak jest coś, rak chyba jest pustelnik. Skorpion pustelnik, który ma ochotę odciąć się wreszcie od tematu, skupić się na rozrywce i w ogóle. Nie w głowie ci mycie garów i tak dalej, ale tutaj jest powiedziane, przygnij karku trochę.
Koniec miesiąca i koniec roku. Siódemka mieczy. O, a to czemu? Wy uważajcie, bo to może być tak, że to, co jest tutaj, to jest jedna historia, a to, co się wydarzy na koniec, to jest druga. To jest karta oszusta złodzieja, bo wy możecie w ferworze zakupów na przykład, albo przygotowaniach noworocznych odwalić jakiś numer i ktoś was okradnie albo oszuka. I ja nie sądzę, żeby to był ten ktoś. Nie sądzę. Ale siódemka mieczy jest ostrzeżeniem, że ty możesz zostać oszukany, okradziony i w ogóle jakoś tak, no nie fajnie, nie? Dobrze, dopytujmy. Dlaczego jest szóstka mieczy? Dlaczego jest szóstka mieczy wyzwaniem dla skorpionów? No bo jest król monet. No właśnie. Król monet to jest osoba, która jest odpowiedzialna, która ma tak życie poukładane, że raczej może być wzorem dla innych, bym powiedział. Nie daje się ponieść emocjom, ma poukładaną sferę zawodową, uczuciową, wszystko pod kontrolą, świetnie się wywiązuje z obowiązków. I ja się nie dziwię, że ktoś z otoczenia do ciebie tutaj podbije w jakiejś tam sprawie. Ja nie mówię o pożyczkach, bo to może być na przykład jakieś dodatkowe zlecenie, płatne, ekstra, ale typu, no to kogo ja mam się zwrócić, jak nie do ciebie? No. To będzie dosyć zaskakujące, bo ja mówię rycerz mieczy, to jest taka ostateczność, nie? Że ktoś nagle dzwoni i mówi, słuchaj, weź mnie zawieź, no mi samochód się popsuł na przykład. Ty mówisz, kurna, czyś ty oszalał? To co ja mam rodzinę zostawiać i jechać, bo ty masz problem? Uwierz mi, że rodzina to zrozumie, a ty jak zawieziesz tego kogoś, to będziesz mieć naprawdę dłużnika takiego hola hola. No, rycerz monet. Czyli karta mówiąca o tym, że pewne decyzje są przemyślane. Rycerz monet to się nie spieszy z decyzjami. A tutaj będzie coś nagłe. I ty się będziesz tego bać. Ty nie będziesz chciał tego zrobić, właśnie dlatego, że to będzie jakby nie w porę. Sprawiedliwość. Dlaczego jest podstawą miesiąca? Sprawiedliwość podstawą miesiąca.
No bo siódemka kielichów to jest karta mówiąca o na przykład chęci upicia się. I tak pomyślicie sobie, czyś ty zdurniał, chłopie, ale to wiecie, idą święta, idzie Sylwester i może być tak, że ty masz ochotę po prostu już na rozrywkę. Na to, żeby sobie dziabnąć. Ja nie mówię, że wy wypijacie nie wiadomo hektolitry, ale jak to się mówi, no tak kierujesz autem na przykład i nagle się okazuje, że nie możesz wypić, bo coś tam, bo będziesz musiał zawieźć kogoś, bo trzeba będzie coś załatwić. Dlatego to jest powiedziane sprawiedliwość. Rozważ to. Czy idąc na rękę temu komuś, kto znalazł się w takiej sytuacji i ciebie jako tak w zaufaniu prosi, czy naprawdę ta rozrywka musi wygrać akurat w tym momencie? Dlaczego jest as monet odchodzący do przeszłości? Czyli jeżeli ty masz w myślach trójkę kielichów, czyli dobrą zabawę, nie przejmowanie się niczym, odrzucanie dodatkowych obowiązków, zarobku i tak dalej, no bo święta, bo imprezy, bo luz blues, w niebie same dziury, no to, no właśnie, wieża. Czyli ja bym powiedział, że jeżeli ty w tym momencie odmówisz, licz się z faktem, że to się tobie jakby na przyszłość negatywnie odbije. Ewentualnie ja bym powiedział tak, że jeżeli ty się uprzesz przy swoim, to naprawdę to nakomplikuje. Od ciebie będzie bardzo wiele zależało, ty będziesz trochę jak Atlas. Wiecie, Atlas ten Bóg, nie Atlas książka. Atlas, który trzyma w rękach ziemię. Wy będziecie w takiej sytuacji bardzo odpowiedzialnej, w której od waszej decyzji naprawdę dużo będzie zależeć. Czemu jest trójka kielichów? W myślach, w planach. No, trójka buław. Ty masz ochotę po prostu się dobrze bawić i tyle. Czyli słuchaj, ja nie chcę już roboty, ja za chwilę będę musiał jechać do domu, najwyższa pora poimprezować, to już jest ten czas i w ogóle, a ty mi chcesz jeszcze dokładać, no ty weź się zastanów. No, to jest wasze podejście właśnie na ten czas. Ja nie mówię, że wam się to nie należy, ale ewidentnie widać, że wyzwaniem dla was będzie wyciągnięcie tutaj z jakiejś trudnej sytuacji kogoś chyba. Dlaczego mówię chyba? No bo podejrzewam, że to będzie właśnie tak, że ten rycerz kielichów, że przyjdzie ktoś do ciebie tak od serca i powie, słuchaj, jest tego typu problem.
Ty z góry będziesz to odrzucać, twierdząc, ja już mam dość na głowie. No ale dlaczego właśnie jest ten rycerz mieczy w połowie? Ano dlatego, że tak, szóstka buław, karta mówiąca o tym, że tobie się wydaje w tym czasie, że wszystko masz pod kontrolą, ogarnięte i zadowolony jesteś, czy zadowolona. A tu nagle wpada ktoś i mówi, jest problem. A ty mówisz, jest problem? No to rozwiązuj ten problem, bo ja już pozamykałem kasę, samochody w garażach, firmę zamykam, czy tam w domu, zakupy porobione, ja już więcej nic nie robię. No. Czemu cesarz, ty jako osoba? Czemu cesarz, ty jako osoba? No bo pustelnik, <laughs> no właśnie. A pustelnik to jest ktoś, kto nie ma ochoty na wpływy z zewnątrz. To jest ktoś, kto sobie już coś postanowił i potrzebuje świętego spokoju. I ty uznasz w tym momencie, że nie ma mowy, ja nic więcej nie biorę, ja nic więcej tutaj, żadnych obowiązków dodatkowych, ja swoje zrobiłam, zrobiłem, dziękuję. Ja tak to odbieram dosłownie, że tu nie będzie chodziło o uczucia jako takie, wielkie love story czy coś, że tu będzie chodziło po prostu o dodatkowe zlecenie, o zrobienie czegoś, o zawiezienie cioci Halinki i tak dalej, i tak dalej. Bardziej takie przyziemne rzeczy, które potem no zrobią tobie, że tak powiem, i dobry wizerunek, i zrobią tobie osobę bardzo o poczuciu dużej odpowiedzialności. Ale nie, wam będzie w głowie już po prostu rozrywka, święty spokój. Czemu jest dziewiątka buław w otoczeniu wobec skorpionów? Cesarzowa. No tu jest cesarz, a tu będzie cesarzowa. No to jest ciekawe właśnie. Cesarzowa, kobieta, która też jest odpowiedzialna. Kobieta, która no naprawdę potrafi i zarządzić, i zadbać o swój wizerunek, ale tu jest powiedziane, że ona naprawdę już nie będzie miała kogo o coś poprosić. Dlatego się zwróci do ciebie, nie po to, żeby ci dupę zawracać, tylko dlatego, że będzie widzieć w tobie osobę, która jako jedyna no, uratuje jej skórę. Czemu jest siódemka buław w nadziejach, obawach?
No bo jest karta świata, no właśnie. To jest karta mówiąca na przykład o przemieszczeniu się na odległość. Tak jak powiedziałem, może kogoś zawieść, może coś dodatkowego do zrobienia, może jakieś dodatkowe obowiązki dojdą. A ty nie, ty po prostu masz dosyć, ty twierdzisz, nie, nie ma mowy. Teraz najciekawsze, dlaczego jest siódemka mieczy na koniec miesiąca i roku? Bo jest wisielec. Wisielec, wisielec. Tylko pytanie, czy to jest związane z tym, czy nie. Ja czuję, że niekoniecznie. Ty możesz nagle zauważyć, że będąc w sklepie, w markecie, czy tam, nie wiem, na rynku, czy nie zamkniesz auta, nagle zauważasz brak czegoś. Dlaczego jest tutaj siódemka mieczy z wisielcem? Jeszcze dopytam. No, dziesiątka kielichów. Poczucie oszukania. Dziesiątka kielichów i siódemka mieczy. To trochę by wyglądało w ten sposób, jakbyś ty miał komuś do zarzucenia, że miało być fajnie, a tobie zepsuł wieczór. No takie właśnie jakieś to jest, że no niekoniecznie może, ale wiecie, ja nie wykluczam, że tutaj uważajcie na portfele, dokumenty i tak dalej. Uważajcie jak najbardziej, bo dziesiątka kielichów, wiesz, to może być tak, że ty na przykład ze znajomymi gdzieś jesteś na imprezie i nagle się okazuje, że zauważasz, że czegoś nie ma. Więc czujności, bo to może być zupełnie osobny temat, słuchajcie. Czujności nigdy dość, skoro takie coś wychodzi. Dziękuję.